Siemaneczko, witam was w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj jest 7 stycznia, czyli mamy nowy rok.
Wspaniały to był rok, nie zapomnę go nigdy. A czego sobie życzę w 97? Tego samego co w szóstym.
I mamy nowy zlot na nowy rok. Nie czuję, że rymuję. Ludzi praktycznie nie ma na ulicach. Zaśnieżone pobocza. Tylko tego śniegu jest dziś mało. Ale nadal się boję po nim jeździć, bo jest śliskie. Więc lecimy do chłopaków i zaczynamy zlot. I tak jeszcze dodatkowa anegdotka. Dzisiaj, czyli 7 stycznia, jest najzimniejszy dzień w roku w Polsce. Tutaj. Jest minus tam chyba 15 albo 17. Więc naprawdę już jest zabójczo zimno. Bardziej co mnie wkurza, kiedy, jakby wam to powiedzieć, jestem delikatnie spóźniony, bo 3 minutki to już dzwonią do mnie ludzie, gdzie ja jestem. A ja wychodziłem z metra, jak to zrozumiał. Jesteśmy już pod Stadionem Narodowym. Chłopaki coś mówili, że będę od nich szybciej. Nie wiem, o co chodzi, ale będę od nich szybciej XD. A jak ja byłem w domu, to dzwonili do mnie, <laughs> gdzie ja jestem. Aktualnie czekamy z chłopakami, z innymi, bo jest godzina 10:30. Czekamy na to, żeby jeszcze inni po prostu dojechali. Widać, że tam jeszcze jakieś osoby jadą. I zaraz lecimy na jakieś spoty. Dobra, lecimy teraz polatać, bo wcześniej nagrywałem i była kamerka źle ustawiona. Więc lecimy coś polatać. Drugi raz, już mi się nie chce, bo to jest strasznie duży opór. Dawaj pociąg! Pociąg Trzech Króli dawaj! Enduro jest po to, żeby podjeżdżać.
Dziś on wykorzystuje
To my teraz lecimy?
No, jakaś kolejność? Ja bym drugi chciał.
Ja mogę pierwszy.
Pierwszy dobra. To ja trzeci wtedy.
Dobra, to lecimy, dawaj.
Dobra, dawaj, jedź, jedź!
O kurwa!
Nie wiem.
Trzech króli wczoraj było.
Teraz git?
Znowu mu bateria padła.
Idziemy? Ale, ach.
Jesteś gotowy? Jedziesz pierwszy?
Jestem gotowy.
To jedź.
Jadę pierwszy.
Ale się ślizga opona.
Aktualnie jedziemy starówką. Jest trochę mniej grupy, ale no jedziemy nadal. Teraz tydzień temu umówiliśmy się z Janem Kateryniarzem. Prawie rok temu też była taka, można powiedzieć, atrakcja. <laughs> I umówiliśmy się z nim na daną godzinę. No i właśnie teraz podążamy w kierunku Jana Kateryniarza. Dzień dobry.
Cześć i czołem. Witam.
Mówię, świecie świecie,
Nie znam tych.
Dobry.
Witamy.
Mikołaj.
Dobra.
Ktoś mówił, że Mikołaj istnieje.
Jaka kolenda?
Przybieżeli do Betlejem.
Może być. Może być.
Siema! Tak.
I ten Jasiu co pisał ten list.
Dobra.
Zapraszam.
Jeżeli do Betlejem pasterze grają skocznie dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Anioł pański cię ogłosił te dziwy, który oczy nie słyszeli jak żywi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała wysokości, a pokój na ziemi. Dobra, jadę. Ło.
Następnego dnia zadzwonił do mnie Damian, czy robimy ustalony serwis na te klocki, więc pojechałem do Damiana, już zaczęliśmy rozkręcać, patrzeć od razu, no i okazało się, że serwis, który jest niby mega zaprzyjaźniony ze mną, po prostu nie dopatrzył paru rzeczy i tak naprawdę rower jest w stanie krytycznym, a dlaczego, to dowiecie się już niebawem.